Ten robot sam buduje ściany i do tego robi to w Polsce. Byliśmy na pierwszej w naszym kraju takiej budowie i widzieliśmy, że to naprawdę działa. Jak dokładnie i co to w ogóle jest za robot? Ten robot to robot murujący Walter stworzony przez firmę Wienerberger. Do tej pory murował już ściany na budowach poza Polską, gdzie pomagał postawić między innymi budynek banku w Pradze, a teraz buduje przedszkole w Koronowie. Czego potrzebuje Walter do pracy?
Należy robota ustawić wzdłuż muru, który ma być murowany, dostarczyć ma paletę, a następnie pozostałe części wykonuje już samodzielnie.
Potem wystarczy wskazać robotowi, gdzie i jaką ścianę ma budować, a ten sam sięgnie po pustaki z palety, nałoży pianoklej i perfekcyjnie ustawi wszystko w murze, a jak trzeba będzie budować dalszą część ściany, to
Ma system hydrauliczny, który pozwala podnieść cały korpus i przesunąć wzdłuż ściany, którą muruje. Robot jest w stanie murować do dziesięciu metrów kwadratowych na godzinę.
Czyli dużo szybciej niż zrobi to ekipa murarska, przy czym ten robot wcale nie ma zastąpić ludzi na placu budowy, wręcz przeciwnie, ma im pomóc albo wręcz zachęcić do tego, żeby właśnie z tą budową związali swoją przyszłość.
Dzięki robotowi zmieniamy funkcję człowieka na budowie. Od pracownika fizycznego przesuwamy go w kierunku obsługi maszyny za pomocą tabletu, tak dobrze znanego młodym pokoleniom.